Czołem, kochani, chciałem was serdecznie zaprosić do obejrzenia zwiastuna filmu Minghun. To bardzo ważny dla mnie film, bardzo osobisty i mam nadzieję, że taki także będzie dla was. Pozdrawiam tymczasem i do zobaczenia w kinach.
Cześć, tato.
Mógłbyś zacząć w coś wierzyć.
W nią wierzę.
Obiecaj mi, że nigdy nie będziesz sam.
Przecież nie jestem. Halo? To nie jest mojej córki. Chciałbym ją zobaczyć. W Chinach jest taki zwyczaj, że zmarłe dziecko chowa się z partnerem.
Do kogo on dzwoni?
Szuka najlepszego człowieka na świecie, który zrobi Minghun w Polsce. Przecież na końcu drogi trudno nie wierzyć w nic.
Czuję, że muszę to panu pokazać.
No, no way, no!
Byliby tu szczęśliwi?